No właśnie, zacznijmy od początku. Jest rok 2018. Piotr Przystań wraz z Renatą Łażewską ubiegającą się o mandat radnej ogłaszają wielki plan otwierania północy bądź Otwarta Północ, bo w zapisach jest Otwieranie Północy, ale ogłoszono go jak Otwarta Północ. I teren przy ulicy Grobla, o którym głośno jest ostatnio, był przewidziany jako kluczowy projekt tegoż planu otwierania północy. Planowano roboty, przebudowę istniejących nabrzeży, budowę przystanku tramwajowego, tramwaju wodnego, budowę slipu, budowanie bulwaru spacerowego, zmiana sposobu zagospodarowania terenu związanego z uporządkowaniem funkcji na terenie inwestycji, wybudowanie 18 domków dla rybaków zlokalizowanych na pomostach pływających, budowę tarasów, pomostów widokowych wzdłuż nabrzeża, lokalizację pływającego modułu odizolowanego kąpieliska publicznego wraz z tarasem, pomostem do plażowania, budowanie budynku stanowiącego zaplecze socjalno-magazynowo-usługowe związane z funkcją terenu, sanitariaty, obsługa małej gastronomii, budowa boiska do gry w siatkówkę plażową i placu zabaw dla dzieci, Budowa miejsc parkingowych, dróg dojazdowych w postaci ciągów pieszych oraz nasadzenia zielenią niską, średnią i wysoką. Co z tego zrealizowano? Można powiedzieć nic, a nawet jeszcze gorzej, bo w ostatnim czasie bez konsultowania z nikim dokonano rozbiórki istniejącego placu zabaw. Czyli tak naprawdę ten plan nie dość, że nie został wykonany, to jest jeszcze dewastowany. Plan otwierania północy przewidywał również zagospodarowanie terenu przy ulicy Światowida jako rekreacyjnego z wykorzystaniem dostępu do Odry. Tutaj również przewidziano uporządkowanie terenów, umożliwienie dostępu do wody wszystkim użytkownikom z zachowanej dotychczasowej funkcji, to znaczy rekreacji parkowej, budowę szerokiego bulwaru z dostępem do nabrzeży, wykonanie, umocnienie i uzupełnienie istniejącego nabrzeża wraz ze stanowiskiem do wodowania jednostek pływających, budowa tarasów, pomostów wypoczynkowych z dostępem dla wszystkich użytkowników, budowa przystanku tramwaju wodnego, stworzenie strefy rekreacyjnej w postaci plaży miejskiej z wydzielonym kąpieliskiem, nasadzenia zielenią parkową, budowa placu zabaw, polany biwakowej, siłowni plenerowej, budowa budynków sanitariatów zapewniających obsługę wyżej wymienionych terenów, zagospodarowanie ciągów pieszych, placów manewrowych, dojść i zejść na pomosty pływające. Przewidziano również budowę budynków magazynowych, w których przewidywano składowanie i zimowanie jednostek pływających, remonty sezonowe, naprawy łodzi, jak również budowę parkingów, oświetlenia zewnętrznego i ogrodzenie terenów części inwestycji. Tu również niestety nic z tego nie zrealizowano do dnia dzisiejszego. Wszystko zostaje majorką na planach, a w rzeczywistości godnym pożałowania terenem i marną wizytówką Szczecina. Wstyd i obciach na całą Polskę. Czyli jak mówią mieszkańcy, dalsza izolacja północy. Nie robimy nic, a nawet jeszcze mniej i niszczymy to, co sami zrobiliśmy. Czy tak ma to wyglądać? Czy tak Szczecin dba o Odrę? O swój wizerunek? Zanieczyszczenia wpływające do Odry nie są tylko przy ulicy Grobla, jest więcej miejsc. Znana choćby z wcześniejszych doniesień medialnych ulica Zapadła, gdzie ścieki się wlewają do Odry, czy teren przy ulicy Stołczyńskiej, teren przemysłowy, na którym jedna z firm została ukarana milionowym mandatem właśnie za zrzucanie ścieków przemysłowych do Odry. Jak twierdzą żeglarze, nic albo prawie nic tam się nie zmieniło. Ścieki co jakiś czas w dalszym ciągu wpływają do rzeki. Czy przyjdzie opamiętanie? Czy przyjdzie czas na realizację jakichkolwiek działań, by uniemożliwić zrzuty ścieków i zanieczyszczeń do rzeki? Miejmy nadzieję, że w końcu Szczecin się ogarnie, a nie tak jak twierdzi wiceprezydent Szczecina Kadłubowski, że dla północy już zrealizowano bardzo wiele I można zacząć inwestować gdzie indziej. 60 lat zaniedbań, zrobiono kilka rzeczy, z których kilka już zlikwidowano i nawet nie zrealizowano słynnego planu otwierania północy.